Cześć, ja jestem Kadek. W dzisiejszym odcinku zastępuję mojego brata Edziona, ponieważ ma katar. W dzisiejszym odcinku spróbuję mu zrobić wina. Polecimy sobie na przyjemny. Okej. Ogólnie jeśli chcecie, żebym ja nagrywał, a nie mój brat, albo jeśli chcecie, żebym ja stworzył swój kanał, to napiszcie w komentarzu, a mój brat przypnie wam serduszko. Ocencie to, czy się nadaje do nagrywek. A jak nie, to... <laughs> A więc mamy typka. Jak widzicie, mam tryb dla głuchych, ponieważ dzięki temu się łatwiej gra. Wiem, że mówię cały czas ponieważ, ale lubię tak mówić. O. Co? Jak ten gościu mnie tak obił? No. Jak widzicie, mam loa, niestety, ale mamy jeszcze typa. I oczywiście ściana się nigdy nie buduje. Nie wiem, miałem się coś spytać. Was. Aha. Jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem najlepiej. I kiedyś wpadnijcie na mój kanał, jak będziecie chcieli, żebym założył.
No. Ziomek, co tak agresywnie? Dobra.